Dzień dobry. Dziś o szesnastej piętnaście Real Madryt podejmie na Santiago Bernabeu Las Palmas i w związku z wpadkami Atletico Madryt z Leganes oraz F C Barcelony z Getafe, znaczy i tak Real Madryt byłby w tej kolejce przed Barceloną, to Real Madryt ma szansę zwiększyć przewagę nad Barceloną do siedmiu punktów i ma szansę zawitać ponownie na pozycji lidera La Liga. Ale najpierw musi wygrać z Las Palmas, której Las Palmas, które jest czternaste w tabeli i ma dwadzieścia dwa punkty. Real ma czterdzieści trzy punkty i oczywiście jest na drugim miejscu. Jeśli się wygra, to skoczą na pierwsze. Jeśli chodzi o formę tych obu drużyn, to Real Madryt wygrał w tym roku z Walencją, z Deportivo Minerą, z Majorką, przegrał w, w, z F C Barceloną i po dogrywce wygrał z Celtą Vigo. A jeśli mowa o meczu w Pucharze Króla z Celtą Vigo, to możecie w lewym dolnym rogu zobaczyć, yy, oceny, które bym wystawił wszystkim zawodnikom za ten mecz. Najgorszą ocenę ma Eduardo Camavinga, szczerze nie wiem, co się z nim dzieje, ale w ostatnich dwóch meczach zagrał tragicznie. Teraz, co piątek dowiedzieliśmy się, że złapał kontuzję. Nie wiem, czy to będzie lepiej, czy gorzej dla niego, ale wiemy, że Camavinga w tych dwóch meczach po prostu nie był sobą. A najlepszą ocenę dostali zmiennicy Federico Valverde oraz Endrick. Jeśli chodzi o formę Las Palmas, to wygrali z Realem Sociedad, zremisowali, czy wygrali z Realem Valladolid, zremisowali z Realem Sociedad, wygrali z Espanyol, potem przegrali z Elche w Pucharze Króla i przegrali z, z Getafe. Jaki, na, jakim składem wyjdą obie drużyny na dzisiejszy mecz? Dla Real Madryt na bramce Thibaut Courtois, w obronie Lucas Vazquez, Raul Asensio, Antonio Rüdiger i Ferland Mendy. Pomocnicy. Środko, na środko, pozycji środkowego pomocnika defensywnego miał zagrać Aurelien Tchouaméni, ale ostatecznie o trzynastej wypadł z kadry na ten mecz. I jeszcze nie wystawiono następcy na jego pozycję, ale myślę, że w jego miejsce zagra Dani Ceballos. Bo gdyby zagrał Arda Güler, no to byłoby to aż czterech zawodników ofensywnych, a myślę, że... Więc myślę, że prędzej by na Hiszpana by Ancelotti stawił niż na Turka. Ale pomocy oprócz tego albo Gülera, albo Ceballosa zagra Federico Valverde, Jude Bellingham i środkowym pomocnikiem ofensywnym będzie Brahim Diaz. Napastnicy to Rodrygo i Kylian Mbappé, ponieważ Vinicius Junior jest zawieszony za czerwoną kartkę z Walencją. Zawieszony jest też Luka Modric za pięć żółtych kartek.
No to jakim składem wyjdzie Las Palmas? Na bramce Jasper Cillessen, w obronie Alex Suarez, Juanma Herzog, Scott McKenna, Mika Marmol. W pomocy Enzo Loiodice, Kilian Rodriguez i Xavi Munoz. A na ataku Sandro Ramirez, Fabio Silva i Alberto Moleiro. Jeśli pytacie się, dlaczego wystawiłem Andriowi Łuninowi siedem, no to myślę, że przy tym karnym, to kiedy pierwszy raz patrzyłem na powtórki, to myślałem, że to jest stu procent rzut karny, ale zobaczyłem, że zawodnik Celty być może kładł się zbyt wcześnie, by sędzia mógł podyktować. Ten temat jest bardzo dyskusyjny. Być może powinien być karny, być może nie. Na początku byłem przekonany, że powinien być karny, a teraz jest, nie jestem aż taki pewny, ale jeśli był, no to wypaczyło to wynik spotkania, ponieważ, yy, w do, ponieważ Real wygrał po dogrywce, a gdyby nie ten gol Mbappe, to wtedy byłoby albo dwa jeden, albo trzy jeden dla Celty, chociaż tak teoretycznie, ponieważ właśnie po bramce na dwa zero i bramce na trzy zero do Guillermo, która była e, anulowana, to Real Madryt się zdekoncentrował i właśnie nie można się tak zdekoncentrować, trzeba grać do końca, bo Real po prostu poczuł się zbyt pewny i właśnie dlatego stracili dwie bramki. Wiem, że strzeli potem do Grecy trzy, ale wciąż, wciąż muszę być, wciąż zdenerwowany jestem na tą drużynę za to, co pokazała pod koniec regulaminowego czasu gry. Przejdźmy do poprzednich meczów Real Madryt z Las Palmas w La Lidze. Dziś grają u siebie. I wiem, że no, nie dodałem tutaj meczu z sezonu dwa tysiące jeden dwa, ponieważ to było dwadzieścia trzy lata temu, więc dawno temu. Wtedy jeszcze mnie nie było na świecie. Wtedy osoby, co dziś mają dwadzieścia dwa lata, nie było, też nie było na świecie. Ale dobra, przejdźmy do konkretów. dwa tysiące piętnaście szesnaście Real Madryt wygrał trzy do jednego z Las Palmas. Pierwszą bramkę w czwartej minucie strzelił Isco, dziesięć minut później Cristiano Ronaldo strzelił na dwa zero, w trzydziestej ósmej minucie Las Palmas strzeliło Santana w trzydziestej ósmej minucie i czterdziestej trzeciej minucie jeszcze przed y, drugą połową Jese Rodriguez strzelił na trzy do jednego. W drugiej połowie nie było bramek i ten mecz skończył wynikiem trzy do jednego. dwa tysiące szesnaście siedemnaście tam był remis trzy do trzech. Najpierw też Isco strzelił pierwszą bramkę dla Real Madrid, tym razem w ósmej minucie, ale już dwie minuty później Tana wyrównał na jeden do jednego. Potem w drugiej połowie, w pięćdziesiątej szóstej minucie Viera z rzutu karnego na dwa jeden dla Las Palmas. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Kevin Prince Boateng strzelił bramkę na trzy do jednego dla Las Palmas. W końcówce, w osiemdziesiątej szóstej minucie Cristiano Ronaldo z rzutu karnego na dwa do trzech, trzy minuty później wyrównał Portugalczyk na trzy do trzech i takim wynikiem zakończył się ten mecz.
W dwa tysiące siedemnaście osiemnaście zwycięstwo trzy do zera, na jeden zero strzelił Casemiro w czterdziestej pierwszej minucie, na dwa do zera Marco Asensio w pięćdziesiątej szóstej minucie i na trzy zero w siedemdziesiątej czwartej Isco. W poprzednim sezonie Real wygrał dwa do zera z Las Palmas. W trzeciej minucie doliczonego czasu pierwszej połowy na jeden zero strzelił Brahim Diaz, a w pięćdziesiątej czwartej minucie Joselu. Teraz mecze wyjazdowe w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście. W dwudziestej czwartej minucie Sergio Ramos na jeden do zera, czyli bardzo długo później musieliśmy czekać na kolejnego gola, bo w osiemdziesiątej siódmej minucie Willian José w końcówce wyrównał, e, na jeden do jednego, ale dwie minuty później Casemiro strzelił na dwa do jednego i Real Madryt ostatecznie wygrał ten mecz. W dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące szesnastym sezonie szesnaście siedemnaście najpierw to znowu Real Madryt strzelił bramkę w trzydziestej trzeciej minucie Marco Asensio, pięć minut później Tana wyrównał na jeden do jednego, w drugiej połowie Karim Benzema na dwa do jednego strzelił w sześćdziesiątej siódmej minucie i w końcu w osiemdziesiątej piątej minucie Las Palmas znów wyrównało, tym razem na dwa do dwóch, tym razem strzelił bramkę Araujo i tym razem mecz faktycznie skończy się remisem, a nie wygraną Real Madryt. Potem dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, tak samo jak w Madrycie, tak jak w Wyspach Kanaryjskich, też było trzy do zera. W dwudziestej szóstej minucie Gareth Bale na jeden zero, w trzydziestej dziewiątej minucie Karim Benzema na dwa zero, w pięćdziesiątej pierwszej minucie znowu Bale na trzy do zera. W poprzednim sezonie było dwa do jednego dla Real Madryt, ale to Las Palmas strzeliło pierwsze. W pięćdziesiątej trzeciej minucie yy, Munoz strzelił bramkę dla gospodarzy na jeden zero, potem w sześćdziesiątej piątej minucie Vinicius Junior wyrównał na jeden do jednego i w osiemdziesiątej czwartej minucie Aurelien Tchouaméni zdobył bramkę na dwa do jednego, dając Real Madryt zwycięstwo. A w tym sezonie było jeden jeden. Już bardzo szybko, bo w piątej minucie Las Palmas strzelił pierwszą bramkę, zdobywcą był Moleiro. Potem w sześćdziesiątej dziewiątej minucie rzutu karnego wyrównał Vinicius Junior i mecz zakończył się remisem. Real Madryt no, nie przegrywa ostatnio z Las Palmas, ale też nie zawsze wygrywa. Najlepiej byłoby zdobyć trzy punkty, to jest oczywiste. Natomiast jeśli Real Madryt strzeli dwie bramki, no to powinni być spokojni, no chyba że tak bardzo się zdekoncentrują jak z Celtą. Na Bernabeu to Real zawsze strzelił pierwszy i po prostu nie można dać Las Palmas strzelić yy, na równą bramkę. Nie daj w ogóle, nie mówmy tu o to by Las Palmas strzelił bramkę pierwszą. Po prostu mecze z Las Palmas wydają się łatwe w zapowiedzi, ale nie zawsze tak jest, szczególnie jeśli gra się na Wyspach Kanaryjskich, ale gramy w Madrycie, więc typuję wynik dwa zero Real. Myślę, że Real potem będzie kontrolować ten mecz. Oczywiście będzie próbować atakować. Nie będzie im to tak bardzo wychodziło jak z innymi rywalami, jak na przykład Deportivo Minerą, bo oczywiście to jest czwartoligowiec. Tyle, że bramkarz też yy, miał kilka interwencji na swoim koncie, bo Real strzelał cały czas. Ale myślę, że Real strzeli jedną, drugą bramkę i potem będzie kontrolować ten mecz. Ale myślę, że nauczą się z ostatniego meczu i będą próbowali grać w piłkę. Kadra Realu Madryt na ten mecz. Bramkarze Thibaut Courtois, Andriy Lunin i Fran Gonzalez. Obrońcy. David Alaba w końcu jest do dyspozycji. Został powołany na Superpuchar Hiszpanii, ale nie mógł, nie był do dyspozycji grania, nie mógł, nie był do dyspozycji Carlo Ancelottiego, został powołany jedynie tam, by podnieść trofeum, którego i tak Real Madryt, Realowi zdobyć się nie udało. Nie został powołany na Celta Vigo, bo nie miał gotowości do gry, ale teraz już jest gotowy. I czy zagra dzisiaj? Mam nadzieję, że tak, ale nie sądzę, by zagrał od pierwszej minuty. Oprócz Davida Alaby z obrońców są Lucas Vazquez, Jesus Vallejo, Fran Garcia, Antonio Rüdiger, Ferland Mendy, Jacobo Ramon, Raul Asensio i Lorenzo Aguado. Pomocnicy Jude Bellingham, Federico Valverde, Arda Güler, Dani Ceballos i Chema Andres. A napastnicy to Kylian Mbappé, Rodrygo, Endrick i Brahim Diaz. Jaki skład ja bym dzisiaj wystawił? Na bramce niepodważalna pozycja Belga. W prawej obronie Vazquez zagrał przeciętnie z Celtą, ale jak na siebie to, jak, jak dla Vazqueza to był znakomity mecz, szczególnie w porównaniu z meczem z Barceloną, ale wciąż uważam, że na prawej obronie powinien zagrać ktoś inny. I będzie to, i powinien być to Raul Asensio. W środkowej obronie obok Antonio Rüdigera powinien... No i tutaj właśnie się zastanawiam. Szczerze, ja bym zastanawiał się, czy dałbym Asensio na środkowej obronie i na prawej obronie Lorenzo Aguado. Ale też może tutaj zagrać Jacobo Ramon. Przypomnijmy, że kiedy zaczynał się sezon, to Jacobo Ramon był wyżej w hierarchii od Raul Asensio. Dlaczego Asensio jest tutaj? Ponieważ Ramon był kontuzjowany. Gdyby Ramon nie był kontuzjowany, to na miejscu Raul Asensio dzisiaj byłby Jacobo Ramon. Został powołany na ten mecz, ponieważ Tchouaméni ostatecznie wypadł z kadry.
Na środku obrony nie widziałbym, na prawej obronie nie powinien zagrać Federico Valverde, on jest zbyt pomocy, zbyt potrzebny pomocy. Myślę, że oprócz Belling, sam Bellingham nie wiem, czy będzie w stanie to dźwignąć. Więc dlatego postawiłem na prawej obronie na Raul Asensio, a środkowa obrona Jacobo Ramon też po kilku tygodniach wraca do kadry Real Madrid. Jesus Vallejo, no on nie grał od września po meczu z Deportivo Alaves, David Alaba to on nie grał od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bo Rüdigera mam duży dylemat, ale rozmyślałem, pomyślałem sobie i myślę, że na środkowej obronie dziś powinien wystąpić Jacobo Ramon. Myślę, że jest lepszy od y, Jesusa Vallejo, natomiast jeśli Jacobo Ramon sobie nie poradzi, to po prostu dać na środkową obronę Raula Asensio, a na prawą albo Valverde, albo Lorenzo Aguado. Nie chcę wystawiać na Davida Alabę, bo nie chcę, by od razu znowu e, doznał kontuzji Austriak, bo to jest bardzo ryzykowne. Po tak długiej przerwie, po tak poważnej kontuzji postawiać zawodnika od razu, od pierwszej minuty. Na lewej obronie Fran Garcia. Środkowy pomocnik to powinien być oprócz Federico Valverde to jeszcze Jude Bellingham, Dani Ceballos, Brahim Diaz i na ataku Rodrigo oraz Kylian Mbappé. Raul Asensio nie najlepiej sobie poradził, znaczy gdyby to naprawdę to gdyby mecz się zakończył w siedemdziesiątej minucie, to Raul Asensio by, by być może by mu wystawił nawet ocenę dziewięć, ale popełnił, w sensie dziwnie się ustawił przy bramce na dwa do jednego i sprokurował karnego na dwa do dwóch. Ale wciąż zdecydowanie bardziej mu ufam niż Vasquezowi. Myślę, że to jest dobry mecz, by dać szansę Jacobo Ramonowi, gdyż nie ma na pomocy Camavingi, nie ma Modricza, więc tam powinien być Valverde, a Ramon myślę, że jest lepszy od Jesusa Vallejo, a Dawid Alaba co dopiero wrócił do zdrowia. Obrona, nad obroną mam dylemat, a od pomocy to nie mam zero wątpliwości, kto powinien zagrać, ale Endrick powinien ewidentnie dzisiaj dostać minuty po jego znakomitym wejściu z Celtą Vigo. To było na tyle dzisiaj z tej strony. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i miłego dnia.